Film ten przedstawia, jak w szybki sposób utworzyć kombinację atrybutów w produkcie. Po zalogowaniu do panelu administracyjnego przejdź do zakładki Katalog. Wyszukaj produkt, w którym chcesz utworzyć bądź edytować kombinację atrybutów. Po kliknięciu Edytuj, znajdujesz się w edycji wybranego produktu. Przechodzimy do zakładki Kombinacje atrybutów. Wybieramy opcję Generator zestawu kombinacji atrybutów produktu. Narzędzie to jest bardzo przydatne w przypadku dużej ilości kombinacji atrybutów dla danego produktu. Po przeładowaniu strony wybieramy spośród utworzonych grup atrybutów i ich wartości te, które chcemy przydzielić do produktu. Jeśli chcemy stworzyć kombinacje jednopoziomowe, wybieramy wartości tylko z jednej grupy. Jeśli chcemy stworzyć kombinacje atrybutów wielopoziomowe, wybieramy wartości z dowolnej ilości grup. Ja utworzę kombinacje wielopoziomowe. Po kliknięciu w Dodaj utworzyły nam się formularze do wypełnienia dla wybranych wartości. Jeśli chcemy, aby dany atrybut miał inną cenę lub wagę, uzupełniamy odpowiednio jego wartości. Możemy również globalnie dla wszystkich kombinacji wpisać ilość oraz kod referencyjny. Po uzupełnieniu wszystkich wartości klikamy Utwórz, Modyfikuj. Następnie klikamy Powrót do produktu. Jak widzimy, zostały utworzone wszystkie kombinacje, w tym przypadku kombinacje wielopoziomowe łączące ze sobą dwa atrybuty, kolor i rozmiar. Możemy je dowolnie edytować indywidualnie.